Robert Friedrich, zespół dwa T M dwa trzy.
Tomasz Budzyński, zespół dwa T M dwa trzy.
dwa T M dwa trzy właśnie. I co to oznacza? Jak, dlaczego ten, ten skrót?
Ja myślę, że to nie do końca chodziło, żeby było to tak prosto, żeby to był fragment z listu świętego Pawła do, do Tymoteusza, gdzie jest powiedziane wycierp zło razem, jak piękny rycerz Chrystusa Jezusa. Tak jest oryginalne tłumaczenie z greki, chociaż nasza jerozolimska Biblia mówi weź udział w trudach i przeciwnościach. Ja wolę zdecydowanie oryginalne tłumaczenie wycierp zło razem, jak piękny rycerz. Dzisiaj jest taki czas, że mężczyźni powinni się skłaniać ku tym postawom rycerskim. Mężczyzna powinien być ochroną dla, dla kobiety, dla dzieci, w ogóle być męski. No i to, dlatego mi to pasuje. A, a tak naprawdę to nam się bardzo podobały nazwy, które zawierają w sobie cyfry i litery i, i tak, tak powstała ta nazwa w sumie.
I jak być rycerzem w dzisiejszych czasach?
Jak być rycerzem w dzisiejszych czasach? No, żeby być rycerzem, to chyba trzeba, jak to się mówi, yy, umierać dla siebie samego. O tak. Trzeba wzi- wziąć udział w trudach i przeciwnościach. Jak się jest rycerzem, to idzie się na śmierć. No to trzeba być jakby gotowym na to, żeby każdego dnia umierać dla najbliższych, dla drugiego.
A wasza,
Trzeba się wyrzekać siebie. O tak.
wasza muzyka może być inspiracją, żeby być lepszym rycerzem, czy może księżniczką ewentualnie dla tego rycerza?
Dla nas centralnym punktem tego, co robimy, to jest Słowo, czyli Jezus Chrystus. To wszystko, co śpiewamy, jak nie wiem, czy jest taki zespół na świecie w ogóle, który używa tylko i wyłącznie słów z Biblii, bo wierzymy, że one mają moc. I nawet jak ktoś był na naszym koncercie, to wie, że niewiele mówimy między utworami, dlatego że nie chcemy nic dodawać do tego, co Słowo mówi. A ono mówi bardzo konkretnie, każdy nasz utwór jest z Pisma Świętego i to jest w centrum naszego grania i to może rzeczywiście inspirować do, do nawrócenia.
Oczy, abyś mógł przejrzeć.
I dlaczego właśnie teksty z Pisma Świętego, czy tylko i wyłącznie?
Tak wyszło, ale tutaj chcę jeszcze dokończyć, że to jest skierowane, to słowo, słowo Boga jest skierowane do każdego człowieka, ale więc także i do nas, tych, którzy na scenie stoimy i śpiewamy. Jest to właśnie do wszystkich. Do nas też.
I, a ta muzyka, sama muzyka, nie tylko słowa.
Sama muzyka jest mieczem Goliata.
To znaczy?
No, no, ona jest jakby pretekstem do tego, żeby ktoś mógł usłyszeć, słyszeć słowo. Tak naprawdę to tutaj najważniejsze jest to słowo, nie? A ta, jakby to powiedzieć, to słowo jest podawane na pewnej tacy, tak? I, a tą ta, tacą jest muzyka.
A właśnie ta muzyka, bo ona jest nieraz mocna i
Zawsze jest mocna, to są najmocniejsze słowa świata i do tego jest potrzebna mocna muzyka, a że ja i, i Tomek i wszyscy właściwie z tego zespołu wychowywaliśmy się na y, mocnej muzyce, więc mówimy naszym znanym sobie językiem i myślę, że wielu ludzi, którzy znają ten język muzyki rockowej, doskonale otwierają się na to, żeby słuchać.
Mocno.
Czy każdy może słuchać takiej muzyki? Czy to jest wyłącznie rock?
Nie, no to my kierujemy nasz przekaz i naszą twórczość do, do każdego człowieka. To jest oczywiste, że może komuś się nie podobać taka estetyka albo nasz wygląd, ale to już jest jego osobista sprawa. My gramy dla każdego. No, nie gramy dla określonej ludzi, dla jakiegoś y, formatu ludzkiego, tylko dla wszystkich.
A muzyka akustyczna, bo też macie taką formę koncertów.
Tak, to jest forma taka wielkopostna bardziej i wtedy to, co robimy, jest wyciszone, bardziej skupione na modlitwie, na refleksji takiej wielkopostnej, a, ale na co dzień większość koncertów to są takie koncerty rockowe.
No, w tym projekcie akustycznym występujemy w okresie postu. Jak jest post, to wtedy gramy właśnie tak akustycznie.
Macie jakieś ulubione cytaty z, pi- z pisma czy z pism?
Ja mam, ja mam, że w domu ojca mego jest mieszkań wiele, gdyby tak nie było, to bym wam powiedział.
Ja teraz trudno mi sobie przypomnieć, ale mam też ich wiele.
Za dużo.
<laughs>
<laughs> A związki z Poznaniem? Jak często wracacie i lubicie wracać do Poznania, koncertować?
Ja mieszkam w Poznaniu, więc jestem tam na co dzień.
Ja też.
Ja myślę, że to jest tymczasowe miejsce zamieszkania, naszą ojczyzną jest niebo.
Wolicie grać u siebie, czy?
Tak, tak, dobrze. Mój brat powiedział, że naszą ojczyzną jest niebo, a, ale akurat tutaj na ziemi mieszkamy w Poznaniu i całkiem może być.